Umrzyj pusty. <laughs> Taki tytuł ma ta książka, czyli Die Empty. A dzisiaj o tym, jak to zrobić, jeśli masz zbyt dużo pomysłów i frustruje Cię to, bo czujesz się jak taka właśnie renesansowa dusza, która ma milion pomysłów i nie wie, co z nimi zrobić. Die Empty, Życie na 100% to książka Todda Henry'ego. Jego książkę już mówiłam o niej, między innymi o kreatywności na zawołanie. Todd Henry jest ekspertem, jeśli chodzi o kreatywność. I ta książka, tak jak wspomniałam we wstępie, dla mnie jest idealną pozycją dla osób, które mają poczucie, że mają zbyt dużo pomysłów i frustrują się tym, że nie mają czasu na ich realizowanie. Zatem dzisiaj kilka wskazówek ode mnie i od Todda Henry'ego, co zrobić, żeby nie frustrować się swoją zbyt wielką ilością pomysłów, zbyt bujną kreatywnością i co zrobić, żeby te projekty wchodziły w życie, te Wasze pomysły, żeby mieć właśnie na koniec poczucie takie die empty. Pierwsza taka wskazówka to w ogóle świadomość tego, że Twoje pomysły są wartościowe i warto je spisywać. Czyli jeżeli przychodzą Ci jakieś rzeczy do głowy, staraj się ich nie gubić, bo mamy tendencję do tego, że wpadniemy na jakiś pomysł, po jakimś czasie o nim zapominamy. Todd Henry proponuje po prostu spisywanie ich w jakiejś formie. Może to być specjalny notes na Twoje kreatywne pomysły, może to być notes, który używasz na co dzień, tylko wyznaczona przestrzeń na to. Jeśli przychodzi Ci coś do głowy, po prostu to zapisz. A najlepiej, to taka druga wskazówka, jeśli masz już jakiś pomysł, opisz go szerzej. Dlatego, że czasami po pewnym czasie same hasła nam nie wystarczą i nie pamiętamy dokładnie, o co tam chodziło, a w danym momencie mamy dokładnie pomysł na to, na przykład jak zrealizować jakąś akcję, albo mamy pomysł na książkę i co chcielibyśmy w niej umieścić, albo do kogo ma być skierowana. Albo też mamy pomysł, nie wiem, na jakąś akcję charytatywną, czy na nowy kanał na YouTubie, który można by było zrobić. Ja bardzo często spisuję sobie pomysły na posty, spisuję sobie pomysły na wideo, które chciałabym nagrać, ale też właśnie spisuję na przykład pomysły na książki, czy nawet na jakiś fragment książki, rozdział w książce, który chciałabym zrobić. Co też fajnego może się potem zadziać? To wiem już od czytelników między innymi tej książki, ale w ogóle od moich znajomych, którzy zastosowali taką metodę spisywania swoich kreatywnych pomysłów, że w pewnym momencie wracają do tego, co sobie zapisali. Czyli na przykład zmienia się u nich coś w biznesie i dany pomysł zaczyna im pasować i nagle okazuje się, że hej, ja już to spisywałem, wrócę do tego.
Albo też chcą zmienić coś u siebie biznesowo i szukają nowych pomysłów i przeglądają swoje stare kreatywne notatki. Czasem jest też tak, że po prostu mają ochotę na zmianę, na wprowadzenie czegoś nowszego i wracają do tych notatek, a tu okazuje się bam, nie dość, że mam wpisany już pomysł, to jeszcze mam na przykład opisany cały sposób jego realizacji czy całą koncepcję. Także zachęcam do tego bardzo, zwłaszcza jeżeli działacie biznesowo, żeby właśnie takie pomysły spisywać i na przykład zostawiać je na momenty, kiedy będziecie mieć więcej przestrzeni. Ale też kolejna wskazówka, trzecia od właśnie Todda Henry'ego z tej książki Die Empty, to jest oddawanie pomysłów. Czyli żeby trochę Wam o tym opowiedzieć. Z jednej strony mamy poczucie, że jeśli coś wymyśliliśmy, to jest to bardzo cenne i pomysł jest dużo warty. Natomiast tak naprawdę, jak opisuje ToddHenry, chyba Les Brown też o tym mówił, najbardziej wartościowa ziemia to ta na cmentarzach, dlatego że najwięcej leży tam niezrealizowanych pomysłów. No bo właśnie, co jest wart pomysł, którego nigdy, ale to nigdy nie wprowadzicie w życie, bo nie będziecie mieli na niego czasu, nie będziecie mieć przestrzeni, albo po prostu nie do końca jest to wasza dziedzina. Dlatego warto jest pomysły oddawać. Oczywiście, jeśli widzicie przestrzeń na to, żeby wasz pomysł sprzedać, gratulacje, zróbcie to. Natomiast czasami warto po prostu dany pomysł oddać komuś, przekazać, podpowiedzieć, niech on zrealizuje, a Wy będziecie się cieszyć, że poszło to w świat. Ewentualnie możecie spróbować poszukać sobie takich partnerów projektowych czy biznesowych, którzy będą gotowi realizować Wasze pomysły we współpracy z Wami. Bardzo często fajnie wychodzą takie współprace, jeśli na przykład Wy macie kompetencje w danej dziedzinie, a szukacie kogoś, kto będzie miał bardziej kompetencje biznesowe. Albo w drugą stronę, macie kompetencje biznesowe, ale nie jesteście ekspertami w danej dziedzinie. Tutaj można fajnie właśnie takie kompetencje połączyć i zrealizować wspólnie Wasze pomysły, żeby nie były odłożone na zawsze. I jeszcze jedna wskazówka od Todda Henry'ego. Możecie te pomysły swoje po prostu realizować na trochę mniejszą skalę niż zaplanowaliście. I to jest moim zdaniem też bardzo wartościowe. Jedną z moich takich najmocniejszych stron jest właśnie szybkie realizowanie, szybkie wdrażanie pomysłów, jakie przychodzą mi w życie, czyli taki w teście Gallupa nazywa się to aktywatorem. I do tego zachęcam, żeby zamiast robić projekt, który wiecie, że zajmie Wam mnóstwo godzin, mnóstwo czasu, trzeba zbudować cały team i robi się z tego coś, co powiedzmy jest dodatkową dla Was pracą pełnoetatową lub na pół etatu, realizować projekty w małej skali. Czyli jeśli macie jakiś pomysł, zacznijcie od czegoś małego w danym zakresie. Czyli na przykład zamiast odpalać cały wielki kanał na YouTubie. Na razie nagrajcie 3 czy 5 wideo w danej tematyce i zróbcie u siebie na kanale, który już macie, playlistę. Jeśli chcecie uruchomić, na przykład myślicie o uruchomieniu podcastu, nagrajcie kilka audio i na razie puśćcie w swoich social mediach, bo może się okazać, że tyle zrealizowania tego pomysłu Wam wystarczy. A jeżeli nabierzecie pędu tak, i takiego wiatru w żagle, to tak czy inaczej będziecie mieli jeszcze większą motywację, żeby ten projekt zrealizować. Zatem zacznijcie w małej skali, z zasobami takimi, jakie macie, a później rozpędzajcie się dopiero dalej, robiąc to na pełną jakby tutaj taką skalę. To też może spowodować, że na przykład zmienicie to, co robicie zawodowo i pójdzie to w trochę gładszy sposób, bo będziecie mieli już feedback z rynku i będziecie już wiedzieli, że Wasz pomysł nie tylko podoba się innym, ale przede wszystkim podoba się Wam. To tylko kilka wskazówek z książki Die Empty Todda Henry'ego, zatem jeśli rzeczywiście macie zbyt dużo pomysłów, spróbujcie je wdrożyć, a jeśli podziała to, co powiedziałam, a uwierzcie mi, będzie działało, jeśli tylko zrobicie to regularnie, to zachęcam do poszerzenia wiedzy na ten temat właśnie z tej książki. Mnie ona bardzo pomogła, jeśli chodzi o taką frustrację i irytację związaną z tym, że tych pomysłów przychodziło mi do głowy i nadal przychodzi bardzo dużo, a nie mam czasu wszystkich realizować. A teraz okazuje się, że sięgam często po pierwsze po pomysły, które wcześniej spisałam. Czasem zerkam na nie i myślę sobie, nie, to już zupełnie nieaktualne. Tak na przykład było z projektem Kobiecego Lublina, który nawet nie pod tą nazwą, tylko po prostu chciałyśmy zrealizować po studiach. Na studiach robiłyśmy taki projekt Studentka z klasą i potem chciałyśmy wyjść szerzej w ogóle do kobiet w Lublinie z takimi szkoleniami. I ten projekt opisałam i odłożyłam. Po czym po kilku latach, kiedy znalazła się odpowiednia grupa osób do współpracy, kiedy ja miałam przestrzeń i kiedy miałam taką potrzebę zrealizowania czegoś takiego, dokładnie miałam przygotowany projekt. Teraz, tak jak wspominałam, też bardzo często korzystam z tej metody spisywania czy realizowania w mniejszej formie przy pisaniu, przy jakichś tematach, które wydaje mi się, że fajnie by było nagrać lub opisać, a już szczególnie przy pomysłach na kolejne książki. Zapraszam w takim razie do zerknięcia do tej książki. Możecie też więcej o niej przeczytać u nas w osmpower.pl, link znajdziecie poniżej, a jeśli macie jakieś pytania, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Pozdrawiam.